Dzień dobry. Nazywam się Szymon Wąsowicz. Jestem matematykiem. Na kanale swojego bloga Być Matematykiem umieściłem playlistę, którą nazwałem Matura rozgrzewka. Znajdują się tam rozwiązania zadań maturalnych z matematyki, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. Zapraszam do oglądania. W tym filmie zajmiemy się zadaniem z rachunku prawdopodobieństwa. Ze zbioru 1, 2, 3 i tak dalej aż do 100 losujemy ze zwracaniem dwie liczby. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia. Iloczyn wylosowanych liczb jest podzielny przez 3. Oczywiście w domyśle mamy tutaj zbiór wszystkich liczb naturalnych od 1 aż do 100. Losujemy dwie liczby ze zwracaniem. Znaczy to, że najpierw losujemy pierwszą liczbę, a później drugą liczbę losujemy znowu ze zbioru od 1 do 100. Więc pierwsze losowanie mamy 100 możliwości. I każdej z tych 100 możliwości odpowiada również 100 możliwości z drugiego losowania. Też 100 możliwości. Więc na przykład jeśli w pierwszym losowaniu wylosujemy jedynkę, to w drugim losowaniu możemy wylosować każdą liczbę ze zbioru od 1 do 100. Czyli jedynce na pierwszym miejscu odpowiada 100 możliwości, dwójce na pierwszym miejscu też odpowiada 100 możliwości i tak dalej. Więc wszystkich możliwości jest 100 razy 100, bo wyników pierwszego losowania jest 100, a wyników drugiego losowania też jest 100. Więc wszystkich wyników losowań jest 100 razy 100, czyli 10 tysięcy. Czyli zbiór zdarzeń elementarnych omega ma moc 10 tysięcy. I teraz zajmiemy się naszym zdarzeniem A. Takim, że iloczyn wylosowanych liczb jest podzielny przez 3. Co to znaczy, że iloczyn jest podzielny przez 3? Powiedzmy AB to są wylosowane liczby. Wylosowana para liczb. No więc iloczyn A razy B jest podzielny przez 3 wtedy i tylko wtedy, gdy przynajmniej jedna z liczb AB jest podzielna przez 3. Dzieje się tak dlatego, że trójka jest liczbą pierwszą. Więc musi wystąpić w rozkładzie na czynniki przynajmniej jednej z liczb AB. No więc dosyć trudno jest zliczyć bezpośrednio zdarzenia sprzyjające zdarzeniu A. Więc rozważmy sobie zdarzenie przeciwne, czyli zdarzenie A'. Iloczyn tych liczb AB jest niepodzielny przez 3, co jest równoważne temu, że żadna z liczb AB nie jest podzielna przez 3. No więc ile jest takich par AB, w których żadna liczba nie jest podzielna przez 3? To najpierw musimy się zastanowić, ile w ogóle w zbiorze od 1 do 100 jest liczb niepodzielnych przez 3. Ile liczb w zbiorze od 1, 2 aż do 100 jest niepodzielnych przez 3. No więc znowu zastanówmy się nad podzielnymi. Podzielne przez 3. To są liczby 3, 6, 9, a ostatnia to 99. Możemy je tak zapisać. 3 to 3 razy 1. 6 to 3 razy 2.
9 to 3 razy 3. 12 to 3 razy 4 i tak dalej, a 99 to 3 razy 33. Także czerwone liczby numerują nam te liczby podzielne przez 3, więc liczb podzielnych przez 3 jest 33. 33 liczby. Wobec tego liczb niepodzielnych przez 3 w zbiorze od 1 do 100 jest 67. Więc mamy 67 liczb niepodzielnych przez 3. Więc dla zdarzenia A' mamy losowanie dwóch liczb, nie bez, tylko ze zwracaniem, ze zbioru 67-elementowego. No wobec tego zdarzenie A' ma moc 67 razy 67. No bo w pierwszym losowaniu możemy wylosować jedną z 67 liczb, z 67 liczb, a w drugim losowaniu też jedną z 67 liczb. Wobec tego prawdopodobieństwo zdarzenia A' to jest równe 67 do kwadratu podzielone przez 10 tysięcy. Bo oczywiście to jest równe mocy zdarzenia A' przez moc zbioru zdarzeń elementarnych. Ile to jest 67 do kwadratu? Obliczmy. 67 razy 67. 7 razy 7 to 49, 9 i 4 dalej. 7 razy 6 to 42 i 4 to jest 46. Przez 6. 7 razy 6 to jest 42, czyli 2 i 4 dalej. 6 razy 6 to jest 36, czyli 40. Mamy 9, 8, 4, 4. Czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A' jest równe 4489 przez 10 tysięcy.
I dlatego prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest 1 minus prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego, czyli 1 minus 4489 przez 10 tysięcy, może w ułamku dziesiętnym 1 minus 0,4489, czyli jak to odejmiemy, będziemy mieli 0, 55, 11. I to jest odpowiedź do naszego zadania, więc prawdopodobieństwo, że iloczyn wylosowanych liczb będzie podzielny przez 3, przepraszam, że iloczyn wylosowanych liczb będzie podzielny przez 3, wynosi około 55%. Oczywiście można by też elementy zdarzenia A, czyli zdarzenia sprzyjające zdarzeniu A, policzyć, posumować bezpośrednio, czyli liczbę elementów zdarzenia A możemy też obliczyć bezpośrednio. Liczbę zdarzeń sprzyjających zdarzeniu A można też wyznaczyć bezpośrednio, ale to jest trudniej. No bo tak, mamy dwie możliwości. Pierwsze losowanie, liczba podzielna przez 3. No i w drugim losowaniu, no to już iloczyn zawsze będzie podzielny przez 3, więc jakakolwiek liczba, cokolwiek. Wobec tego w pierwszym losowaniu mielibyśmy 33 liczby podzielne przez 3 razy 100, czyli 3300. Ale mamy też drugą możliwość, bo w pierwszym losowaniu możemy mieć liczbę niepodzielną przez 3.
To w tej sytuacji, żeby iloczyn był podzielny przez 3, to w drugim losowaniu musimy wyciągnąć liczbę podzielną przez 3. I tutaj jakie mamy możliwości? Więc w pierwszym losowaniu liczb niepodzielnych przez 3 jest 67, a w drugim losowaniu liczb podzielnych przez 3 jest 33. No to pomnóżmy to. 67 razy 33, 3 razy 7, 21, czyli 1 i 2 dalej, 3 razy 6, 18, czyli 20. Znowu wyjdzie to samo, 201, też mnożymy przez 3. Mamy 1, 1, 2, 2, czyli 2211. I jeżeli teraz dodamy liczbę 3300 i 2211, to moc zdarzenia A będzie równa 3300 plus 2211 i oczywiście ona będzie 5511. Dlatego prawdopodobieństwo zdarzenia A to 5511 przez 10 tysięcy, czyli 0,5511, tak jak wyszło nam również w metodzie pierwszej. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do polubiania zawartych w nim filmów, do ich oglądania i szczególnie do zapoznawania się z zawartością playlisty Matura Rozgrzewka. Do zobaczenia w kolejnych filmach.